Zagramy sobie w Driving Empire. To jest bardzo fajna gra. Dziś mam 204 tysiące, a dzisiaj na pewno dobijemy prawie 300. Bo patrzcie, bo tutaj mam nagrody za granie w gry. Zagrałem w tą grę. Gram już 2 minuty, 5 minut, 10 minut, 15 minut, 20 minut, 25 minut, 30 minut. Więc tak. Zaloguj się, dostaję 1000 i się zalogowałem w tą grę, wszedłem na nią. Za 5 minut dostaje się 4000, za 10 dostaje się 8000, za 15 10 tysięcy, za 20 20, 15 tysięcy, za 25 minut 25 tysięcy, a za 30 dostaje się 50 tysięcy. Więc gites. Tutaj w ogóle prawie wszyscy mają to czerwone niki. Ale to jest nieważne. Nie wiem, dlaczego w ogóle mają czerwone niki niektórzy. Ale jakoś na pewno mają, więc tak. Teraz sobie kupię jakieś autko. No, i to jest nawet całkiem fajne auto. Ładne, ale nie do tego, żeby kupić. Chcę szybkie. Ale ładne też chcę, więc biorę to auto. Ale jak je kupię, to będzie... No nie wiem. Kupować. Może kupię, tylko sobie zmienię kolor. Nie, ten był ładny. Kupuję. Ajajaj. A może jednak nie, nie wiem. Ja z niego korzystałem. Na razie jego nie będę kupował. Na które mnie auto stać. Mam tylko 204 tysiące. Więc nie stać mi na jakieś drogie auto. Bo mam 200 tysięcy. A w sumie nie, jednak jej nie kupowałem. Pomieszało mi się. Pomieszało mi się. Takiego nie kupowałem w ogóle. Ale dobra. To jest całkiem ciekawe. Za 200 tysięcy. Ładne. Jaki by był fioletowy? Czerwony. Czarny. Biorę czarny. Jest całkiem ładny. Mój ulubiony kolor to czarny i fioletowy. Taki ciemny fioletowy. Taki bardzo mocny. To są moje ulubione kolory. I dlatego wybieram często... O, to jest już te auto. Dlaczego ja w to szedłem? Ja nie chcę w to wchodzić w grę. W tej grze niestety tak jest.
Ja idę. No co jest? Ja nie mogę od tego odejść, widzowie, tego się nie da. Nie da się z tego wyjść w ogóle. Utknąłem tutaj. Pomocy. Dobra, udało mi się. Mam to autko już. Więc tak. Ile już gram? 5 minut. Więc sobie odbieram. Jup. I jeszcze nie. I odebrałem 4000. Więc mogę już sobie sprzedać to auto. Nawet jego nie testowałem. Potem nie będę testował, ale... Albo dobra. Nawet teraz sobie testuję. Tylko ajajaj, mnie od razu nie dało. Tam, gdzie powinno. Dobra. Sobie wyjeżdżam. Tam już zarobiłem za jeżdżenie. Okej. Wyjeżdżam. Co jest grane? Czy ja się w ogóle zmieszczę? Nie no, zmieszczę się na styk. Na styk. No na styk się zmieściłem, widzowie. Na styk. To jest grane. Teraz sobie torpedę odpalę. No i odpalam torpedę. Torpeda. Rum. Jedziemy. Troszkę sobie pozarabiam. Bo mam 9000, ale jak sprzedam auto, to będę mieć bardzo dużo. Sobie tylko pozarabiam, a potem je sprzedam, bo ja tak robię. Chyba tak najlepiej się zarabia. W ogóle chyba tak każdy robi. Jeździ sobie trochę i sobie zarobi się z 1000 albo troszeczkę więcej, 3000 za jazdę. Potem się sprzedaje, no i ma się bardzo dużo i 3000 więcej. Przecież można zrobić z tego. Ja tak właśnie zarobiłem od 100 tysięcy, prawie od 100. O nie, no to teraz już mam minus 150 dolarów. Sprzedam je za mniej to teraz będę musiał. Bo to jest już, robi się używane jako to auto. Co się mi nie podoba. I pod koniec wam powiem, co radzę nie robić. Ale to będzie potem. Tak od prawie 100 tysięcy zarobiłem 200 tysięcy. Po prostu sobie stałem 30 minut. No i zdobyłem. Odebrałem sobie tę nagrodę. Dobra, już jadę prawie 300. Ziup, i ziup, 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 ziup. Jedziemy. 300. Dobra, 10 sobie zarobiłem. 2000 właściwie sobie zarabiam.
A, już mi chyba dobiła, tylko musi się to zaktualizować. No za 200, nie, jest tyle samo. Sprzedaję 210 tysięcy. Idealnie na kolejne auto. Chyba że troszeczkę setek będzie za mało. Ale że nie. Jeśli będzie $1 tylko. Nie, to ja się wkurzę. Będę musiał jeździć. Ja nie mogę. Chcę nowe auto. Dobra. Ile jeszcze muszę czekać? Bo będziemy tutaj grać, dopóki nie odbiorę wszystkiego. Jeszcze 2 minuty i dostaję 10 tysięcy. Nie, czekajcie, pomyliłem. Coś mi się chyba pomyliło. Nie, 8 tysięcy. Jeszcze tylko 2 minuty i 8 tysięcy. Więc fajnie. Juhu. No to idziemy, idziemy. Dobra, no jak czy nas stać? Jest jakiś dziw w ogóle. No nie, nie stać mnie. Mam 210, 112, a tutaj potrzeba 210 500. Kupuję znowu. Jazda. I sobie teraz będę jechał. Okej. Mam 10 tysięcy, muszę troszeczkę do 500 muszę dobić. Czekajcie, widzowie, czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie, czekajcie, no co jest? Nie mogę zrobić cięcia. Nie mogę zrobić cięcia. Dobra, widzowie, już jestem. Nie było mnie jakieś tam te 10 minut chyba. Więc tak. Jest takie eko, bo jestem na klatce, więc zaraz coś powiem, tylko odbiorę to. Okej. Dobra. Więc tak, zaraz odbiorę 15 tysięcy i sobie kupię jakieś autko, bo sprzedałem już to auto. Ja jest tak kilka, jeszcze chyba kilka sekundek. 5, 4. Okej, odbieram. No, to się nie doszło do 19, do 20. Akurat właśnie teraz, więc doszedłem do 243 tysięcy.
Jeszcze tylko 10 minut i odbiorę wszystko. Gdzie ja w ogóle idę? Okej. Jeszcze tylko 10 minut, widzowie, i odbiorę wszystko. Wszystkie pieniądze. Idę sobie kupić auto za 243 tysiące. Najdroższe, jakie na mnie stać. Sobie kupię. Tak, widzowie, kupię właśnie sobie takie autko. Bardzo drogie auto. Dobra. Już idę, już idę. Kupić jakieś autko. Dobra. Na jakie mnie stać? Najtańszy pojazd to nie auto, tylko motor. Za 16 tysięcy. Okej, ale nas nie interesują takie tanie rzeczy, tylko takie Lambo. Czy nie Lambo, ale takie podobne do Lambo. Takie ładna wyścigówa. Fioletowy jest bardzo ładny. Czerwony nie za bardzo. Czarny to szary w ogóle. Dobra. Jeszcze jest taki kolor. Ja wybieram fioletowy, a ja... O właśnie, białe te. Wow, dobra. Białe, fioletowe to są najładniejsze. Dobra, biały użyję na innym aucie. Teraz wybieram to. Boże, jakie ładne i ciekawe, ile będę zarabiał. Ja nie mogę. Ile będę jeździć na godzinę. Co jest grane? Takie auto już kupiłem, nie wierzę. Takie w prawdziwym życiu bym chciał. Dobra. Szybko się rozpędzam. Ale takie auto już od 100 tysięcy już się szybko rozpędzałem. To już 100 kilometrów prawie na godzinę jadę? No niemożliwe. Co jest grane? Ja... Jest. Jest, ja wyruszam w dal. A, jakie ładne auto. Nie no, białe to też byłoby ładne. Białe chyba wygrywa. Od razu po białym, tak od razu jest fioletowy. Nie, na tym samym miejscu. Tylko troszeczkę biały lepszy, ale troszeczkę. Bo biały jest taki bardzo ładny, jak na to auto, ale nie jest taki ciemny, więc dlatego nie wygrał. Boże. Jak ja szybko jadę tym autem.
To. Co jest grane na 7 godzin 332 max. 332 km na 7 godzin. To jest max. To jest max. Ja cię. Dobra już. Okej. Całkiem szybko zarabiam. Białe nie wygrywa, no bo jest bardzo ładne. Biały bardzo pasuje do tego auta, ale nie jest ciemny. Więc dlatego nie wygrywa. Ja lubię ciemne kolory w autach. Jasno-ciemne. Takie. A biały, ten biały nie był taki jasno-ciemny, ale był ładny. Dobra, już teraz już sam nie wiem, które wygra. Jest bardzo duży remis. Normalne jest żółte. Takie żółtawo-zielone. 244. No chyba jeszcze chyba nic nie kupię za to. Dobra. Ale zapomniałem o mojej nagrodzie. Przecież jak mnie nie stać jeszcze na auto, no przecież mogę jeszcze zrobić coś takiego. Przecież wygrać przecież wystarczy kilka sekund i zaraz będę mieć. Dobra, zobaczymy, czy mnie stać. Jak nie, to czy mnie byłoby stać, gdyby nie ten prezent. Jeszcze nie mogę odebrać. Chyba zaraz odbiorę. 3, 2, 1, 3, 2, no, 5 sekund. Okej. Czy mnie było stać na 4, jakbym miał ciągle te 244. Chyba nie, ale dobra. Zobaczymy, czy bym mógł coś kupić. Okej, 269. Jak to leci? Okej. Okej. 240, no nie wiem, nie dał rady coś kupić. Ale ja nie mogę, jakie ładne za 250. Ja cię. Dobra, nie, ja nie wybieram droższego auta. Ja chcę się przejechać tylko tym tańszym, ale ładniejszym. Potem wybiorę droższe auto, ale mniej ładne od tego. Co to jest za auto? Ja nie mogę. Ja cię, dobra. Fioletowy. Ładny. W sumie ja kiedyś widziałem jakieś tam 3 lata temu takie same identyczne auto w prawdziwym życiu, że tak przyjechało. Taki sam kolor. Identycznie z tym kolorem. Ale białe teraz. Teraz muszę wybrać białe. O, takich aut pasuje białe. W tej grze najładniejsze kolory do auto biały i fioletowy. Czarny nie pasuje do tych aut w tej grze.
Ja nie mogę, muszę się nim przejechać. Co jest grane? Myślałem, że takie auto dopiero od jakichś 500 tysięcy. Co jest grane? Dobra, ja chcę się przejechać tym autem. W końcu chciałbym mieć w prawdziwym życiu takie auto. Ja nie mogę. W prawdziwym życiu chyba tyle nie kosztuje, chyba drożej. Tak obstawiam. Chociaż, a ja się nie znam. Ja się nie znam jeszcze na tym. Ja obstawiam, że po prostu takie auto, które tutaj mam w prawdziwym życiu, by kosztowało prawie milion. Ale ja się za bardzo nie znam. Dobra. No halo, ja chcę się przejechać moim autkiem. Co jest? W ogóle ile jeszcze? Ile jeszcze muszę czekać? Na 50 tysięcy? Nie, czekajcie. Chyba jeszcze coś. Nie, to chyba wszystko. Tak, teraz będzie 3, 5, nie, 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 nie. Czekajcie, czekajcie. Nie no, tak, to wszystko. To już wszystko. Tak, teraz tylko 50 tysięcy. Tak, no bo teraz będę dobijać 30 minut. Dlaczego mi się to pasuje? No tak, tak. Dobra, to jest moim autem. To jest moim autem. To jest, widzowie, z moim autem. Ech. Dobra. Nie ma, nie jestem już w aucie. No jestem w aucie. No halo, dajcie mi się przejechać moim autkiem. Gwiazdkę dam. Chcę dać gwiazdkę. Dałem gwiazdkę. Błagam, chcę się nim przejechać. Ale tak na serio chcę się nim przejechać. A ja nie... Czy ja naprawdę usiadłem z tyłu? Nie no. Dobra, nie rozumiem tego auta. Nie mogę się chyba nim przejechać. Się nie da. Nie no, ja mam jakiś lag, muszę wyjść i wejść na grę, a ja tego nie mogę zrobić, bo mi się zresetuje. Moje nagrody mi się zresetują. Ach, chcę odebrać te 50 tysięcy. I wtedy wejdę i wyjdę i wejdę. Tylko robię, widzowie. Cięcie. Widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ale dobiłem 300 tysięcy, pa, pa.